Jak ja wszystkim z tej strony Ambroz, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Star Wars The Force Unleashed Ultimate Sith Edition. I tutaj y, cofnęło nas trochę, bo jesteśmy jeszcze przed walką z robotem. No cóż, ruszamy zatem. A, o wilku mowa. Właśnie wcześniej żeśmy go pokonali. Więc spróbujemy to zrobić jeszcze raz, żeby było śmieszniej. No, dostał trochę. Oj, się wkurzył na nas. Au. Nie zdążyłem uskoczyć niestety. Dobra. Lekka ścinka. I lecimy z quick time eventem. Spacja. E. I mamy konserwę. Spa, daj, cholero. Eee, tak, sorki, ale to zegarek. Dobra, mamy premię, zaraz mam żołnierza. Co to? A, to, to tamten mnie chciał tu zabić, dobra. Lecimy, byliśmy już tam trochę dalej, no ale cóż. Gra mnie cofnęła, więc nic na to nie poradzę. Wow. Bujaj się. Jeden, drugi. Oj, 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 ale oberwałem. Dobra, tutaj nam nic nie zrobi. R, R była obrona, ale ona nam gówno nam daje. Kurde, zaraz zginę tutaj. Przez te lasery, dobra, trzeba się ich najpierw pozbyć. Nie polecić tam, potrzebuję życia. Dobra. O! Zadanie premierowe wykonane. Chyba zabiłem ich przedmiotem, dlatego dostałem wykonanie zadania premierowego. E, tak, holokrony i... Nie, holokrony właśnie zdobyte już się nie respią. Kurde, spadaj gnojku jeden. Ja cię posiekam tu. O, i więcej mi nie wstawaj. Tak, tam nie było holokronu, więc możemy lecieć dalej. Chcę w ogóle jakąś tam kulkę mocy.
Ma jakieś dwa dziwaczne wskaźniki, nie wiem, yy, który jest od czego. A, to jest, yy, tak, to jest dalej. Tam jest jeden holokron, tak, tutaj mamy poniszczone te rzeczy. Ech. To wiecie, to jest taka, że tak powiem, zabawa w puzzle. Trzeba to odpowiednio ustawić. Niech to szlak. Yy, bo ja chcę się dostać aż tam, bo tam jest kolejna kostka. A to nie będzie takie proste. Przecież nie, nie możemy tego obracać. Poza oczywiście w takim, w ten sposób obracaniem. Musisz się odpowiednio do tego ustawić. E, tak, od razu uprzedzam pytanie, nie, kost, kostek nie można e, przekręcić. Ale nie niż tego, kurde. Muszę to jakoś obrócić, ale nie wiem jak. A, to jest tylko pchnięcie. E, tak, bo niestety ja... Dobra, poczekam aż moc się zregeneruje, dobra. Niestety ja potrzebuję tego, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Gdzieś to jakoś tu obróci, coś. Ajajaj, nie, nie, nie upadaj. Cholera jasna. Durne talerze. O, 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 prawie, dobra. Powinno, jest, jest, jest dobrze ułożone. Tak, do góry. Oj. Nie, wyżej trochę, wyżej. No kurdeż, no. Uda mi się to wsunąć, czy nie? Niech to szlak, bo zaraz ja sam zginę od tego durnego talerza. Muszę inaczej tu stanąć. <laughs> Tak, Ambroz rozwiązuje zagadki logiczne. Pięć lat później. Wyżej. Może teraz? Nie, to się obróciło chyba za bardzo. Ta. O, no prawie, no. Jest, trzyma się, dobra. Ale teraz to muszę jeszcze tu włożyć odpowiednio.
Może się uda. No kurde, czekajcie. W dół, dobrze. Do góry. No, prawie. Dobra, po-, powiedzmy. Jest w miarę. Tu. Oj, nie trafiłem. W to miejsce. W to miejsce. Dobrze, mamy awans. Aj. Tam jeszcze jednego brakuje. Czy mogę to wyciągnąć? Nie. Mogę tylko te dwa ruszać. Dobra. Czyli czeka nas jeszcze trochę męczarni. No skacz tu. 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 Tutaj. Albo i nie, wiecie? Bo to mogę tu zrobić. Tu przeskoczyć. Aj, ledwo. Dobra, czy może później wykorzystać tego boosta naszego, którego możemy zrobić. Tu, tu, tutaj. O, tam jest w ogóle czerwona holokron. Który później sobie w-, oczywiście zabierzemy. Tutaj skacz. Tu. Jest, uda-, jestem. Aj, jej, jej, nie tak, źle. Ale już jest to opanowane, dobra. Jeszcze tylko chwila. Cierpliwości, ludzie. Tutaj. Tu skaczemy. Potem na ten talerz, na ten. Tak. Ajajajajaj, źle. Szkurna mać. Aż było tak blisko. Tak, ja się nie, nie nadaję do zagadek logicznych, widzę. A raczej zręcznościowo logicznych. Starkiller, chodź tu. Tak. No kurde, już byłem tak blisko. Ach. Dobra, to jest ostatnia próba. Jeżeli teraz mi się nie uda, po prostu w-, przerwę nagrywanie i wrócę do was, jak mi się uda. Hop. E, tutaj. Tutaj.
Hop. Jest, udało się. A! Kryształ mocy. Rubat. Hmm, ciekawe. Dobra, skaczę na dół. Jej! I teraz myślę, że możemy rozdać punkty mm, ulepszenia mocy. Niestety to wczytywanie, jak już wcześniej wspomniałem, nie jest dosyć długie. Mamy e, dwa e, punkty na umiejętność mocy. Co możemy sobie kupić? Nic nie możemy kupić, no trudno. Weźmy dalej. Talenty mocy. Mamy jeden punkt. Mamy skupienie i dostrojenie mocy. Zobaczmy, co daje dostrojenie. Szybkość odzyskiwania energii mocy, to by się przydało. A co jeszcze? Medytacja bojowa. Każda kolejna ranga skraca czas potrzebny na ładowanie umiejętności mocy. Też niezłe. Mistrzostwo miecza. Każda kolejna ranga zwiększa ilość obrażeń zadawanych mieczem świetlnym podczas walki wręcz. Mistrzostwo obrony. Weźmy sobie to mistrzostwo miecza. Chodźmy dalej. Mm. Kombinacje. Co my tu możemy kupić? Mamy dwa punkty. Możemy kupić wyrzucenie miecza bądź rzut Sithów. Q i E. Tego nigdy nie używałem. Cios miecza. Zobaczmy. Uderzenie, które powoduje wyrzucenie przeciwników oraz znajdując... To może być ciekawe. Wiecie, weźmiemy to. To jest trzy razy lepszy z myszy i raz E. Dobrze, teraz jeszcze weźmy sobie w miecz świetlny. Może już dziesięć minut mamy. Tak, bo czerwony kryształ jest naszym podstawowym. To jest jakiś rubat. Ale to nie tu, bo my mamy... To są kolorowe kryształy, a my mamy jeszcze kryształy mocy. O właśnie. Ilum rubat. Atak mieczem świetlnym powoduje dodatkowe obrażenia. To jest jakiś tam dodatkowy kryształ, który sobie od razu zamontujemy. Tu nie ma żadnych... Co jest, trochę, trochę jest tego do zdobycia, jak widzicie. Ale nadal mamy nasz czerwony miecz świetlny. Dobra. Zobaczmy teraz tak. Raz, dwa, trzy. Aha, to jest takie coś, dobra. Weźmy od razu sobie ten czerwony holokron. Mam niewyczerpaną energię, chociaż nie wiem, po co mi to było. Cześć, chłopaki. A, wszyscy polecieli jak milutko.
Cover me! I've been hit bad!
Ten został zgnieciony.
I'm still going.
To też nam tutaj pomaga. Spadaj, turniu. Lekkie spadki F P S-ów były.
Ciebie dobiję. O, przeżyłeś jeden cios miecza. Dobry jesteś. Znaczy, że mamy zwiększone obrażenie. Tutaj coś jeszcze było? Mm, nie. Więc możemy ruszać na górę. Tom, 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 rodom, tom, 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 rodom. Wow, ej, tam to wybuchło. Nie wiem dlaczego, ja tego nie wysadziłem. Tutaj nic nie ma. Te nie są nam do niczego potrzebne. Więc ruszamy dalej. Oh yeah! To może być, to będzie zabawne. Ja pamiętam, że się tutaj męczyłem i to nieźle. Mo- możemy oczywiście wykorzystać lasery na naszą korzyść. Dobra. Ci nas tutaj nie lubią. Masz gra... Wow. Dobra, dostałem trochę z granacika. Wykorzystajmy może lasery sobie. O, dobra, najpierw się tych trzeba pozbyć. O. No i sobie ładnie wykorzystać lasery. Ale ja nie umiem, więc sobie to daruję. A ty mnie nadal wkurzasz. Weź sobie poleć, kurde. Oj. A ty skąd się tu wziąłeś? Ach, piękne ciosy. Czekam, aż będę mógł mieć, wiecie, yy, prąd. Dobra, ten padł. Yy, tak, tutaj warto wchodzić, bo właśnie yy, czasami w tych miejscach są właśnie kostki. Więc dodatkowe doświadczenie. <laughs> Spaliłem go.
I'm reading another laser gate activated between you and the command bridge.
Bujaj się.
Locate and destroy its generator.
A, ale oberwał. No tak, musimy znaleźć generator, który pozwoli nam wyłączyć później pole. O właśnie, widzicie, pole się włączyło. A. Spadaj na bambus.
Ach, kurde, patrzcie, jaka z niego cholera sprytna. No. Odsuń się. Bum. A, że padli. Padłeś, powstań, Powerade. Tak, tam jest generator tak w ogóle. Oj, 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 to będzie miłe. <laughs> Spalił się. Tu nie ma kostki. O dziwo, myślałem, że tu jest, albo jest po drugiej stronie. A właśnie, jest. Plus dziesięć tysięcy punktów mocy. Oraz zniszczyłem ten generator. Wyciągnęliśmy wtyczkę. Ale tak czy siak się jeszcze tutaj rozejrzymy. Możemy o, wziąć ten silnik sobie porzucić. Co tam? Się pobawić. E, tak, tu nie ma, tu nie wiem, czy tutaj patrzyłem. Tu nic nie ma. To jest w ogóle jeszcze e, kostka Sithów, sobie od razu. Aura wzmacniająca zdrowie też bardzo, bardzo dobra rzecz. I tu chyba więcej nie ma, chociaż nie wiem, zaraz się przekonam. Nie, to nie, w takim razie nie po tej stronie było, to było tam dalej. O tam ledwo, tik, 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 tik. <laughs> Tu byłem? O właśnie, widzicie? Kolejna kostka. Plus kolejne dziesięć tysięcy. Zawsze warto to zbierać, bo...
Stand down.
Czego, kurde, kto? Kto śmie? Znaczy, że tak, yy, warto zbierać, ponieważ dzięki temu szybciej po prostu awansujemy. A tu jesteś, cholero. Na razie. Korzystamy? Nara. Wow. Dobra, tego z tym działkiem trzeba się szybko pozbyć. Dobra. Leżysz. Ty też. Chodź tu. Dobra, ci załatwieni są. Tam jest kolejną, widzę, kostkę, świetnie.
I plus kolejne dziesięć tysięcy. Świetnie. Chyba kogoś zabiłem. Yy, czy coś jeszcze? Czy jeszcze gdzieś były te kostki? Yy, tak, tu jest jakieś przejście. I jest kostka. I kolejne dziesięć tysięcy. Cudownie, cudownie. To jest kolejne wejście. I brak kostki. Zatem, czy tu jeszcze było coś więcej? Zamkłe, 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 czy nie? Kostka. Zwiększone obrażenia, to też mogliśmy sobie wykorzystać. Ucho mnie swędzi, ale to szczegół. I tu nic więcej. Aż chciałem ten użyć mocy, żeby to zniszczyć.
This is it. Kota is just above you now.
No.
I'm ready.
No to cóż, pojedynek z generałem Kotą. Don, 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 don. Ale zobaczcie, jak to ekstra wygląda.
Oh. <laughs> A boy? Months of attacking Imperial targets and Vader sends a boy to fight me?
I standardowe wczytywanie. Walczymy! Maszujemy, maszujemy, mamy jego zdrowie, mamy jego energię.
Didn't Vader teach you anything?
Masz ty cholero, dobra, on ma, on włączy sobie osłonę, trzeba uważać. A właśnie, on ma taki bardzo nieprzyjemny atak. A, gin, gin, generale. Dobra, uciekamy. Znów jego nieprzyjemny atak.
You have so much to learn about the Force.
To jest taki jeden z, nieprzyjem-, z mniej przyjemnych. No. Dobra, udało nam się ukryć. <laughs>
I don't want to do this, boy.
Jasne.
Akurat nie chcesz. Wstawaj, Starkiller. Dobra, oj. Będzie używał swojej szmocy. Dobra, na górze jesteśmy bezpieczni przed tym. I od tyłu go. Użyjemy naszego stylu walki. I co się dzieje?
You're stronger than I thought, but I can't let you live, boy. I'll be sure to send your ashes back to Vader.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec walki. Dalej walczymy. Uh-oh. Czy to mnie osłoni? Tak jest. Raz, dwa i trzy. Pudło, generale Kota.
If I have to go through you to get to Vader, then so be it.
Dobra, on znów ten swój atak głupi robi. Tak. O, jeszcze mi trafił. Skubaniec. Chodź tu. To jest jeden z najtrudniejszych stylów walki Sithów. Dobra, mamy coraz mniej życia, co mi się nie podoba. Chowamy się. O kurde, życie tracę, no tak, bo to się rozpala. O, fuck, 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 fuck. Chodź tu.
Don't make me put you down, boy.
Mam mało... No, generale. Musi zginąć niestety.
Blasted Sith scum!
I quick time event. Lewy. Spacja. Wow, ale dostaję. Aj! Jeszcze raz, spacja. Nie udało mi się wcześniej. E. A jest, mamy awans, świetnie.
Vader thinks he's turned you, but I can sense your future. And Vader won't always be your master. I sense only me.
No i udało nam się uciec. Mamy, ha, zbierz wszystkie holokrony. trzynaście z piętnastu. Nieźle, ale punkty mocy mam za to wszystkie. Zacznę dalsze podsumowanie. Hmm. No to chyba ile zabiliśmy żołnierzy bojówki, bla bla bla. Nagrody. Hmm. Kryształ do miecza silnego odblokowany. No, nową misję kampanii. Wynik. A. No to. No cóż, kontynuujemy zatem.
Master Kota is dead.
Yes.
His lightsaber. My spies have located another Jedi. Kazdan Paratus is far more powerful than you. I do not expect you to survive. But if you destroy him, you'll be one step closer to your destiny.
The Emperor.
Yes, only together can we defeat him.
I will not fail you, my master.
Amazing. It looks just like the Jedi Temple on Coruscant.
Proxy, are you picking up any communications?
Too many to decipher. I can hear thousands of droids all calling out to each other. This is where all droids go to die.
Set us down as close to that thing as you can.
I'll do my best, but there are not many clearings. You'll need to approach the temple on foot.
Tak jest, jesteśmy na kolejnej planecie. Nie za bardzo ją lubię, muszę przyznać, ale to już będzie w następnym odcinku.
I'm returning to low orbit. Scanners show you'll need to make it through that large hyperdrive core in front of you. Once on the other side, you should be able to reach the junk temple. Good luck.
No dzięki. Ale jak już mówiłem, w tym miejscu wam podziękuję, trzymajcie się i do następnego odcinku. Hej ludzie!